Siemaneczko widzowie, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku przebierzemy się za Mikołaja i zaczniemy rozdawać prezenty. Będziemy rozdawać wszystkim prezenty na mieście, kogo spotkamy i zobaczymy w ogóle, kogo spotkamy. Ale co by to było, rozdawanie prezentów w takich adidasach? Oj nie, idziemy się przebrać. O tak, dobra. Idziemy się przebrać za Mikołaja. Zobaczcie teraz to. W takim stroju chyba mogę rozdawać prezenty. Wow, taki strój idealnie nadaje się do rozdawania prezentów. Duży wór. I mamy też, wydamy dzisiaj trochę robuxów na kupienie prezentów i porozdawanie to widzom. Jeżeli ty tak chciałbyś dostać prezent, nie zapomnij zostawić tutaj subskrypcji z lajkaczem, a my lecimy teraz w ogóle co, poszuka jakichś ludzi na mieście i porozdajemy prezenty, ale najpierw co, Mikołaj musi uzupełnić torbę. Mamy troszeczkę kasy pokupywanej. Ja mam specjalną zabawkę. Nie mam niestety sań, ale mam specjalną zabawkę, która pomoże mi jak najszybciej porozdawać prezenty. Jest to hak, <laughs> który bardzo szybko pomoże porozdawać. Dobra, lecimy teraz. Gdzie lecimy? Tu. Wow, tu ktoś jest. Tu mamy jakieś panie. Ja musiałem swoją nazwę tę zmienić. Co to jest? Nie, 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 koleżanko. <laughs> Jeszcze nie. Muszę zmienić jego swoją nazwę. Nad głową. O. I damy po Santa Claus. Jesteśmy świętym Mikołajem. Dobra. Santa Claus. O, mamy Santa Claus nad głową. Zobaczcie idealnie. O, idziemy do tego. <laughs> O, wszyscy idą do mnie. Co to w ogóle jest? Na razie nie. Dobra. Bierzemy tak. Zrobimy jednego gifta dużego. O, tak. Dobra, jednego gifta dużego dla kogoś. I dużo malutkich giftów. Bierzemy 1, 2, 3, 4. Ojejku, ile mogę giftów mieć. Tak. Tak. Ile mam prezentów? Dobra. Jeszcze, o, mamy już wszystkie prezenty. I teraz porozdajemy sobie. Ale Wikonio widzowie, dobra. Komu by tu rozdać prezenta? Muszę na razie to wyłączyć. O, idzie Mikołaj. Mikołaj musi wziąć swoją zabaweczkę, żeby uciec. I idziemy tam. Nie, nie. O, tu jest ktoś malutki. O, cześć mały. Dobra. Mamy kolegę tutaj. O, mamy... O, gwiazdeczkę też sobie wezmę. Tu mamy... O, tu jest jakaś ten pani. O, chodź. Chodź, ci damy prezencik. Na dłusia masz give item. From backpack. Masz. Hi, dobra, dostała prezencik. O, tu mamy jeszcze jakoś. Ziu, moi widzowie i tak tutaj na razie będą ten... O, tu ktoś jest. O.
O nie! Moje te! Tak nie wolno. Dobra. To gonimy ją. Mikołaj musi gonić. Mikołaj goni, żeby dawać prezenty. Będziemy dawać... O, to jest to goni. O nie, wywaliła się. To masz za pocieszenie itemek. O. <laughs> No, dostała prezencik ode mnie, dobra. Ciekawe, czy otworzy teraz, czy nie otworzy? O, dobra. Lecimy. Mikołaj idzie dalej rozdawać prezenty. To jest takie fajne rozdawać prezenty, tak mnie to cieszy. Więc jeżeli też chcecie jeszcze więcej rozdawania, to możecie pisać. Tu mamy kogoś. O, w tej zbroi ktoś, Michał. Michał w zbroi. Masz. Mały Michał. Masz. O, to jest mogę. Mogę prezent? No dobra. Chcę. A nie, nie ty. Ty. No to masz. Prezencik dla ciebie. Dobra. O, tu jest pani z... Czym pani ma? O, pani ma takiego pies... Tutaj opiekuje się zwierzętami, to ja też dam. O, proszę. <laughs> O nie, trochę przesadziłem, bo teraz ma tego i... Okej. Mikołaj rozdaje prezenty. Może dziś polecimy trochę dalej, bo wszystkim rozdajemy tutaj na środku, a ktoś dalej może nawet nie wie, że rozdajemy prezenty. Idziemy tam, zobaczcie, tam jest jakaś choinka. O, to nie jest choinka, to jest krasnal. O tak, mam krasnala, dobra. Tylko teraz tak, musimy dalej szukać komuś, możemy dać prezenta. Dobra, lecimy tu. Mikołaj leci szukać ludzi do prezentów. Tu jest ktoś. Dobra. Proszę bardzo. Tu, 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 tu. Prezencik. <laughs> Co dostała? O, kurczaka dostała! Dostała kurczaka. Dobra, lecimy dalej porozdawać prezenty. Ciekawe, komu się trafi duży. O, nie, dobra, udało się. O nie, dobra. O, tu coś jest. A ten kolega chyba dostał to balona. Jak fajnie to wszyscy wyglądają. Mikołaj rozdaje prezenty. Dobra, komu by tu jeszcze prezenta tutaj dać? Komu by tu jeszcze prezenty porozdawać? Kto by chciał prezenta? Merry Christmas. A ona dostała czy nie dostała? Nie pamiętam. Ale na razie nie. Szukamy jeszcze jakichś osób. Kto by chciał prezent? O, wszyscy są tutaj.
A może... O, tu jest jakaś... Ta pani chyba nie dostała prezentu. Dobra. Kalendarz. O, proszę. <laughs> O, się cieszy, zobaczcie, jak się cieszy. Dobra, dostała prezent, idziemy dalej. Tu, reniferki. O. Nie mogę wziąć żadnego. Nie mogę wziąć żadnego. Ale tu mam za to coś. Idziemy tu zobaczyć te prezenty. Mamy 16 dzisiaj, to idziemy otworzyć 16 ten. 16 tutaj. I zobaczymy, czy Mikołaj coś do fajnego dostanie. Dobra. Wow, ile ciasteczek dostałem. Dobra, z 400 ciasteczek. Dobra, gdzie możemy jeszcze... O, cześć mały. Może chcesz ode mnie prezencior? Masz. <laughs> Nic mi prezent, dałem, proszę bardzo. O, otworzę i co? Piłkę, zobaczcie, ma na święta piłkę. Wy możecie pisać w komentarzach, co wy byście chcieli dostać na święta. O, i zobaczymy, co tu dalej jeszcze jest. O, nie mówcie, że ona dostała choinkę ode mnie w prezencie. No, to by było kurcze kozak. Ale nie sądzę, nie sądzę, nie sądzę. O, tu jest jakaś pani z pszczółką. Proszę bardzo, chodź. Proszę bardzo. Rozdajemy dalej prezenciki. Już dostałeś prezent. Juuu, ho, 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 normalnie. Santa rozdaje prezenty, ale tak miło się fajnie rozdaje. Więc jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze jeden odcineczek, to piszcie w komentarzach, to będzie jeszcze jeden odcineczek z rozdawania prezentów. <laughs> Tak mi się super te prezenty rozdaje. To jest mój? Vegito? Skąd ja mam Vegito? Wow, ktoś mi dał peta. Ale nie, ja lubię pingwinka. Santa! <laughs> A wszyscy za mną biegają. Ho, ho, ho. <laughs> Dobra, został mi ostatni prezencik. Nie wiem, czy tej pani tutaj dawałem, czy tutaj komuś dawałem. Tu jest jakaś youtuberka. O. Zobaczymy. Ale wiecie co, drodzy widzowie, bo tak super rozdaje mi się prezenty. Cześć, panie Mikołaju drugi. Bo widzę, że ty też tu coś na święto. Masz świąteczne prezenty, tak? Wow, super. To zrobimy to. Nie chcę na party. Okej, czyli można naprawdę super prezenty u ciebie zdobyć.
Tak, tak, tak. Czyli rozumiem, że kupuję jeszcze tego. Bierzemy 200 V-Bucksów. Ale ja się ten wykosztuje, dobra. Kupujemy, kupujemy. Kupujemy, dobra, mamy prezenty, więc teraz tak. O, tu ta pani. Szybko, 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 szybko. Damy jej, damy jej, damy jej, damy jej. O. Proszę bardzo. <laughs> Mama tutaj. Dobra, komu by tu jeszcze dać? Tu jest jakaś. Give item from backpack. Tu. Proszę bardzo. <laughs> W samochodziku. A zaraz tutaj damy jakiemuś widzowi jeszcze, bo na razie widzki to obdarowujemy, w ogóle jakieś osoby. Okej, a tu mamy jeszcze jakąś Becia. Chodź, Becia. Dla ciebie też coś mam. Give item from backpack. Masz. To duży! O, nie tego miałem dać, ale dobra, to niech ma. <laughs> I temu jeszcze chyba nie dawałem. Temu dawałem, to temu. Prosi mnie cały czas, to masz. From backpack tu. Oho, ho. Święty Mikołaj spełni chyba swoją powinność. <laughs> Dobra, każdy dostał swój prezent. Widzowie są ucieszeni. Ten też dostał, ten też. Wszyscy dostali swoje prezenty. Jeśli też chcecie dostać swoje prezenty, pamiętajcie o zostawieniu lajka, czas subika i dzwoneczka. Było naprawdę fajnie, bo to jest dla mnie taki prezent. Te subiki to wtedy ja będę wam rozdawał. O ten, zobaczcie, dostał parasolkę. Merry Christmas normalnie. Ona dostała ten też balonika. Ohohoho, udało się wszystkim dać prezenty. Dobra, to jest koziaczkie. Dobra, co tu jeszcze możemy jakieś prezenty zrobić, rozdać? Nie, tutaj koleżanka też dostała, ciekawe czy otworzyła. Więc co, drodzy widzowie, jeżeli też chcecie dostać jakiś prezent, też chcecie w ogóle, żebym jeszcze porozdawał jakieś prezenty albo porobił ciekawsze też odcinki jakimś Mikołajem, coś, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, lajka, i dzwoneczka, bo to jest prezent dla mnie, wtedy mogę zobaczyć, wow, jakie super to jest, ale ona ma super, też chciałbym. Aż po prostu muszę chyba za to, że... O nie, oni mi to oddali. Nie oddawajcie mi prezentów, które wam dałem. Muszę jej kupić za to prezent, za to, że jest tak super. Koleżanko, masz. Bo naprawdę super wyglądasz, to o. Podoba mi się ten twój misiu, który lata jeszcze. <laughs> Dobra. Dobra, drodzy widzowie, ja już porozdawałem prezenty, pomarnowałem trochę robuxów, ale mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni, którzy tu byli, bo widziałem, że biegali za mną i takim podarowałem. Ja mam tu swojego pingwinka, który jest zadowolony. Masz. Możemy sobie zjeść. <laughs> To musiałem się gdzieś umyć. Ale dobra, chociaż se zjesz.
Dobra. I drodzy widzowie, co tu się dzieje? Dobra, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinków.